For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj jesteśmy w dość takim ciekawym miejscu, bo <laughs> jesteśmy na Królestwie 3228 i powiem wam, że zastanawiałem się, o czym zrobimy odcinek, ale w sumie co się dzieje w Rise of Kingdoms z polskiej społeczności i może rzeczywiście warto zrobić tutaj o tym filmik, tym bardziej, że tam już od jakiegoś czasu, no tam chyba 2-3 dni mamy dużo informacji dotyczące tego, że coś tu się dzieje na tym królestwie, no i królem jest tutaj Polak. Polak, który był kiedyś na królestwie 2732. Stamtąd też odszedł, bo nie robił z tego co wiem swoich DKP i tak dalej. Ale nieważne, no jakimś cudem, nie wiem jak, ale jest tutaj królem na tym KD. Co, na jaką tu ma to? Swoją domenę. A, okej, ciekawe. No i ogólnie tutaj on razem chyba ze swoją żoną Andzią, tak? Bo tu wiem, że Andzia też jest razem, tak? To jest razem? Tak. Oni są tutaj jakby, rządzą tym królestwem. No, mieli tutaj króla, lecz chyba władzę chciała przejąć ten rosyjskie KD, czy rosyjskie sojusze. To chyba to CKY, to są chyba też tak ci Rosjanie i ci po lewej stronie również. Już zobaczymy. Tak, tutaj to są chyba te rosyjskie z tego co wiem. Civil War against over we against all. Okej. No widać, że tutaj coś tutaj działają. No i jeszcze jakieś tam dwa detaily widziałem, że normalnie tu był fort w tym miejscu, no i tu normalnie miał tutaj dostęp do zaginionej, lecz no jak widzicie wypchali ich, cofnęli się do tyłu, no ale tutaj chłopaki postawili sobie dziewczynę oczywiście fort. No i tutaj twardo walczą, tu są twarde jakieś walki, gdzie tak widzicie Polaków tu jest dużo. Ogólnie ja tutaj dużo Polaków kojarzę z innych KD, gdzie no też nie robili swojej DKP. Ogólnie tutaj bardzo dużo ludzi zmigrowało, jak wam zaraz pokażę, ile tutaj ludzi zmigrowało na to królestwo, i czy to swoimi farmami, czy mine kontami. Wiecie, było 500 migracji. Przed chwilą było 63, po czym jest teraz 57. <laughs> Jeszcze, ale zarejestrowanych 606 i teraz już można przez cały czas migrować i co, słuchajcie, to jest open world, nie? Tutaj wyczyścić to, czy też jednym, czy też drugim, to będzie przerąbane. Widzę, że nawet Gochu tu jest. Gochu to jest jego drugie konto, tak, dużo, dużo ludzi też tu możemy kojarzyć z 2732, gdzie ja grałem, bo tutaj wiem, że Polacy poprzenosili swoje konta, bo no nie dawali, nie robili swoich DKP, bo więc musieli zmienić swoje królestwa. Niektórzy szukali, nie mieli miejsca, a tu się nadarzyła okazja, żeby akurat, o jest Daro też, Jest Conan, Conan też. Conana kojarzę z innego KDK akurat. No ale jest takich parę KDK-ów, gdzie, znaczy parę kont, które będziemy kojarzyć po prostu, wiecie, z Polskich Królestw, tak? No i tutaj twardo walczą o to, żeby przejąć to KD. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, czy przejąć, czy jakby zostawić, no Rosjanie tutaj mają bardzo mocne, jakby tak powiedzieć, zaplecze, jak przyglądaliśmy ich sojusze. To nie ma co no, nawet mówić, bo tu w sumie dwa sojusze są, jakby tak powiedzieć. Nie wiem, ile tam jest farm, ile sojuszy, ale... Znaczy ile farm, ile minecont, ale no tutaj troszeczkę tego jest. A tu chłopaki dopiero tak się no, rozbudowują, więc tutaj takich graczy Conana i Gocha już rozmawialiśmy. Don Jogon nie kojarzę. Ja to ja grał ze mną. Tak na 2732, to pamiętam. Chyba Grzesiek też, Śląski Alt i Main też, Gdaro, Kaszub kojarzę, Maniek 89 też chyba skądś Siwy 21 PL, 2121, nie wiem, czy on czasem nawet nie grał na 3090. Też kojarzę Lobo, Pesteku chyba też kojarzę skądś, tak. Widzicie, to są takie małe konta, które no przeszły, żeby o Pucuś, zresztą widzicie, że z 2732 mają niektóre awatary, Niewomir też z jakiegoś KD. Niektórzy to jakimiś swoimi drugimi altkontami też skoczyli. No ale tak widzicie, no tutaj jest paru takich graczy, którzy większość rzeczy się Polaków też ze swoimi mniejszymi kontami przyskoczyli tutaj pomóc, no i walczą. <laughs> Walczą tutaj na takim KKD. No ja pisałem Tubylcowi, że jak pisał z nami na kanale, tam taki mamy jeden nasz wspólny, że to może być ciężki orzech do zgryzienia, że to przejąć, bo naprawdę musiałby ściągnąć naprawdę dobre konta. No ale napisał, że będzie tam działał z tym, a potem wiem, że chyba wczoraj dostaliśmy informację, jak napisał, że odpuszcza, migruje gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej. A on to było chyba jakieś rally może będzie puszczał, bo tutaj się do niego dorzucają. Może jakieś rally na flagę zobaczymy. Ale no, napisał, że niby odchodzi, znaczy w sensie, że zmienia KD, ale zostawia open, jakby tak powiedzieć, open door. Więc no, ciekawe, no słuchajcie, to jeszcze jest półtora dnia migracji, nie? Czy pół, tak, półtora dzień i tak, gdzieś jeszcze zanim zajmą zaginioną świątynię i przejmą Ruscy, no to jeszcze jest, jeszcze mają czas, żeby tu ściągnąć te 50 parę kont i zrobić problem. Pytanie też, ile kont tutaj przeszło, wiecie, z Którzy też do Rusków dołączyli, no bo wiecie, to może działać z dwie strony, jak i tu, tak i tu. No ale tutaj typowo bardziej działa się na tym na girze i na tym, co mamy, niż na tym, jakie mamy DKP, znaczy jaką mamy technologię. Tutaj widzę, że ona ich wycina tym swoim marszem, zresztą ma fajny, fajny, fajny gear tam ma na dwóch dowódcach, na dwóch marszach, jak pamiętam. Tam kiedyś mu pomagałem z paroma rzeczami. Niektórzy Konana mogą kojarzyć tam z innych, tak powiem, historii, ale to może zostawimy kiedyś na jakiś odcinek. No to są mocne konta, znaczy mocne, jak na takie kadeki, no to są w miarę okej, więc tutaj no będzie troszeczkę walk. Wojna domowa, zresztą przecież to jest wszystko podcinane, nie ma nigdzie przejść do pas, no masakra jakaś, nie? Patrzcie, jak to są wszyscy podcinani, nie? Tu sobie coś budują z tego, tu z tego. Wszystko powycinane w pień. To jaki był sojusz? Odbudowa takiego KD, to wiecie, ile to może, ile to będzie trwało? Masakra, nie? Ja nie wiem, w jakim to seedzie jest w tym momencie. Teraz jak to tyle przyjmie wiary, to pewnie zaraz do seedu A trafi, nie? <laughs> No ale masakra jest, no naprawdę, no. A, tutaj skautują, żeby jakieś rally albo coś na fortrze. A idzie rally. Idzie William z Liu. Czyżby? Kamel to puszczał. William z Liu, co tam jest w ogóle na garnizonie? Jest Jan Žižka. No to nie, Janek mógł to utrzymać. Zobaczymy, jaki gear tutaj mamy. Jan Žižka, William z Liu. Na Janka Žižkę i Heraklusza pewnie. Może być też Eleonora. No ale tutaj Janek jest mocniejszy. To wiadomo, Janek Žižka dalej jest na propsie. A, oni tu lecą na dwa double rally. O, ruskie myślą dość mocno. Nie musicie myśleć, że tylko sam Janek jest. Nie widzę w ogóle, żeby tam coś pracowało w plecach. No, idzie drugie rally. Newski. Newski Justynian. Czy tam będzie Newski Justynian? Na razie widzimy tylko Newski, Newski Justynian. No to double rally, jak Janek wytrzyma. Szapoba dla niego, tutaj jakiś Dark Chef. Tutaj mamy jakiegoś Kamela, to taki średni ma to. Zresztą ja bym tu już Sław robił. O, Tubelec też puścił swoje rally. Boże, co tu się dzieje? Zabawa na 102, nie? Tutaj Janek jedno rally już przetrwa. Zobaczymy, czy przetrwa Newskiego.
Chociaż Nevski tutaj widzimy się trzyma. No tutaj fajnie by było Janka wytrzymać. Tu idzie na flagę tubylca. Williams Liu. Kurde, ten Williams Liu dużo gra, ale ja powiem wam, że widziałem raporty, jak graliśmy na ostatnim KvK 1, 5, 6, 7 i tak średnio to wyglądało. A, tu jest Zenobia. Dobra, tam jest Zenobia. Mamy Janka, no ale ten Nevski to jest mocniejszy z Justinianem, to widać, że to bije teraz. No ale wiadomo, te Nevski troszkę inaczej teraz, oni mogą zacząć to sformować, chociaż tutaj widzicie idzie takie podwójne walki, że też tutaj biją się pod tym, żeby to spalić. No zobaczymy tutaj jak idzie. No tutaj może tubylec może nie ma, wiecie, nie ma opena, żeby pomóc tutaj, żeby go pomogli, więc takie rally puszczone bez jakiegoś opena, żeby tutaj zreinforcowali, to słabo. Więc on tego nie przepali na pewno. A tutaj Janek, no Janek się może długo trzymać. Jeżeli będzie reinforcowany dobrze, to Janek się tu utrzyma, a Nevski z Justynianem się odbiją. Na pewno tu chyba raport będzie bardziej pod stronę Justyniana, moim zdaniem, w tym momencie. Tam już skancelowałeś tubylec? Nie, to dobrze, żebyś ty to skancelował, bo to nie ma sensu, nie? To twoje rally. No ale... Wiecie, no tak czasem jest z takimi graczami. Ja wiem, że tubylec miał jakiś tam okres, że w ogóle słabo wyglądał z DKP i KP, więc a teraz ma swoje KD. No fajnie, że to by było polskie, ale no to już to takie, będzie wiecie jakie polskie KD, takie dość mocno. O, tutaj już reinforcują, Conan też wysyła. Tutaj coraz bardziej biorą i tylko, że pomagają ci Ruscy zamiast się zająć tymi reinforcami i tutaj się bić, to oni co innego, no tu Bolec przegrał, bez sensu to rally. Trzeba było to skancelować. A tutaj może być tak, że Nevski się odbije, nie? Pytanie, ile mają czasu, mocy, siły, żeby to reinforcować i walczyć tutaj, bo nie oszukujemy się, te kadeki są dość mocne, nie? Zaraz napiszę, żeby nam tam wrzucili. Napiszemy. A tutaj chyba nie mam kogo napisać, żeby mi tak wrzucił, no szkoda. Może wrzucą. Na encyklopedii. <laughs> Tam wiem, że jest paru graczy z tego. Zresztą Tubelec chyba jest online.
No ale ten garnizon jest dość. Tylko tutaj kurde tak się z czym tu jest? Jan Ziśka z czym, nie? Bo nic, a tutaj leci już swarm, to już lecą podwójnie, no to tu już będzie grubo. Chociaż Janek się dalej trzyma. O, ktoś się HS-uje. O, ale to swarm idzie taki mocny. Biją tutaj panowie z tego. Kurde, tego się jeszcze używa? Boże święty, ten Gadar to się tak zawziął bardzo. Boże, no dużo siły ma pewnie w Zenit poszedł. A, poszedł. Już nie bije. No, Janek jest no ten Newski Justynian na pewno ma dobry rally, a tu idzie już kolejny rally. A, tym razem już idzie coś innego. W ogóle, co to za formacja? Aha, Boże. <laughs> A, w tubylca wjeżdżają rally. O ja, jaka tu jest normalnie zabawa, nie? O Jezu, tubyle, zostaniesz na ryło. O Jezu. Ech, chuło. Z czym ty tam chuło to trzymasz, misiu, pysiu? Byle, co ty to robisz? No i dostałeś papę. Tu garnizon się trzyma twardo, a tubylec przyjmuje na czachę coś takiego, nie? Ale ja... <laughs> No widzicie, zabawa na 102, nie? Zabawa na 102, tutaj po prostu... Ja ostatni raz takie, wiecie, walki o KD, jakie widziałem bardzo dawno, wiecie, Kilki 1, Kilki 2, nie wiem, z rok, 2 lata temu, może 3, gdzie sam w takich uczestniczyłem, ale to było, akurat u nas to był taki szybki szpil, tylko w kijowym momencie, bo przed KvK, ale to było takie szybkie przejęcie, odbudowanie sojuszu, no ale tam wieloryby wiedziały, co robię. Robiono tutaj Newski akurat padnie, bo Janek Žižka przestał reinforcowany, a tutaj to rally tego Newskiego z Justynianem nie, ale tu KPK, które wpadnie. Na pewno będzie raport moim zdaniem pozytywny bardziej dla nich, bo ten Janek schodził, tylko po prostu ten Reinforce tam robił swoje. Egolas! Dobrze, Egolas, a nie Legolas. A już farmują rally. Tak? Farmujecie to rally? Też farmują, sfarmują. To jest totalny chaos, nie? Zero przemyślunku, totalny chaos. Totalny chaos. W ogóle, że tubylec przyjął to to ja się dziwię, nie?
Może rzeczywiście ma zamiar gdzieś tam odejść, nie? Nie ma nic. No nikt nie wyśle. O, napiszemy do Conana. Może napisze mi ten. Nie wiem, czy Conan w ogóle ogarnie to. No to byle odpowiednio odpisze, go nie odpisują na tym, to oni tam mają zabawę na 102. No ale jak widzicie, tu jest ciekawie. <laughs> Więc pewnie jakieś zamki też tu będą wyzerowane. O, mamy kolejne rally. Kurde, Kamel tu twardo z tym Williamem na Janka. No tu bym się tym Williamem na Janka nie rzucał. Ten William jest słaby. William Liu na Janka jest słaby, nie? Jest tu z Herakliuszem. Janek Žižka, więc to jest bardzo dobry garnizon. Ten William to zaraz odpadnie. Pewnie zaraz puszczą jakiegoś Newskiego, tak mi się zdaje. Jest to Janek, bo to wyglądał najlepszy marsz. No ale zabawa jest na 100%, nie? Kurde, i wiedziałem, że takie rzeczy się mogą jeszcze teraz dziać. Jeszcze przez Polaków. O, tutaj jakiś mocny ziomek chyba. Jak na to KD, no to mocny. To w ogóle ja nie wiem, co to KD tutaj będzie, nie? Co oni tu będą grać, nie? Przyszłościowo, nie? O, skancelował, tyle dobrze pomyślał. A idzie jakieś rally? Bo tutaj mają ten... Nie no, siłowo wyglądają lepiej te dwa sojusze niż chłopaki, ale no... Wiem, że tam Polaków, którzy potrafią walczyć te jedynkami do końca, nie? <laughs> Chociaż wiedzą, że przegrana sprawa, to cisną dalej, nie? No oni ten fort będą bronić tutaj, będzie takie przepychanie, aż w końcu się ktoś wykończy całkowicie, no bo puścili rally średnie, tutaj jeszcze nie ten. Bala pewnie tutaj w ogóle nie ma, tu każdy lata gdzie chce. <laughs> No jazda bez trzymanki, nie? Zobaczymy. O, właśnie na koniec filmu, bo w sumie jak już tutaj się skończyła ta zabawa, już widzieliście, <laughs> co tu się dzieje.
To przejrzyjmy sobie jeszcze jedną rzecz. Ile zostało miejsc? Bo jak pamiętacie, jak zaczynałem nagrywać, to zostało ich... O, już mamy 38. <laughs> O Jezus, ale to będzie normalne. Tu będzie, tu jest, ja już się śmiałem z 3060, tylko tam był jeden sojusz, który miał bardzo dobrych graczy, znaczy bardzo miał dobry sojusz, gdzie byli mocne konta i oni się mogli, wiecie, z Deadwingami dawać radę, nie? A tutaj tu będzie jazda bez szymanki, nie? Wszystko zależy, co tam migrowało, nie? Masakra, masakra. <laughs> W ogóle ten ma... A, ten jeszcze z gwiazdą jest. Kurde, kiedy oni gwiazdy zdobyli? Sezon podbojów. O! Czyli coś Kiwik i w tym roku, w tamtym październiku? O! 10 października? What the fuck? To teraz wygrali Kiwiki jakieś? Jakie to były seedy, nie? O, znowu dostaję tu Rally na ten. Jezus, no czemu ty to przyjmujesz, chłopie? Chyba rzeczywiście migrujesz, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Czemu się chce, nie? Masakra. No nic, tyle ode mnie. A, poczekajcie, bo tu jeszcze idzie kolejny. O, Yukon Valley Rally. O, <laughs> Boże, starcie. No dobra, starcie pół farmera z farmerem, nie? Ale tu już chyba Scipio z Liu nie da rady na Newskiego. Z Justynianem? Nie, z Joanną, okej, no tak, za dużo wymagam, sorry. Chłopaki to są zerowani, nie? Niektórzy tutaj dostają ładne oklepy. Szkoda, że nikt raportów nie wysyłał, bo bym sobie zobaczył. No ale trudno. Tak czasem bywa. Dobra, dzięki wielkie, że jesteście. Dzięki wielkie, że przez cały czas tutaj wspieracie kanał, rozwijamy. Mam nadzieję, że troszeczkę wam tutaj na tym filmiku jakieś rozrywki <laughs> dostarczyłem. Widzicie, że tutaj na bogato, tu jakieś rally chyba poszło, czy ktoś coś uderzył, bo się palą. No nie, rally poszło na śląski alt. Więc no <laughs> myślałem, że tutaj po prostu będziecie coś widzieć więcej. O, tutaj kolejne zwiady, no to tu będzie rally dalej szło. A Gola zostaje wsparcie od sojuszu. <laughs> No jak się dzieje, a jak berety, nie? Trzymajcie się, na razie. Hejo.